Moje drogie dzieci Neostrady, mamy dzisiaj dla Was kilka bardzo ciekawych tematów w kolejnym odcinku Fotofokusa na kanale Cinejera. Ze mną oczywiście Bartek. Witaj, Bartku.
Cześć, cześć wszystkim.
Dużo się dzieje w świecie fotografii i elektroniki jako takiej, technologii powiedzmy. I pierwszym tematem dzisiejszym jest bardzo interesująca koncepcja, bo to nie jest do końca jeszcze produkt, na robota, robokonia, robokucyka, kota, nie wiem jak to nazwać do końca, od firmy Kawasaki. Ty jesteś, słuchaj, specjalistą od jazdy konnej, więc może masz więcej o tym, na ten, na temat do powiedzenia, ale po pierwsze, tak bardzo, bardzo szybko jest taki koncept, powiedzmy, robota o nazwie CORLEO, chyba się to tak wymawia, od firmy Kawasaki i jest to po prostu taki quad, tylko z nogami zamiast kółek. I jest to reklamowane jako koń, może kucyk moim zdaniem, ale bardziej się porusza jako kot moim zdaniem, jeśli chodzi o sam ruch i, i, i przynajmniej to, to, co jest wyrenderowane, jeśli chodzi o A I, bo to oczywiście A I stworzyło całość. Ale powiedz mi, Bartku, co, co sądzisz o takim, takim stworze? Czy to jest coś, co według Ciebie ma jakikolwiek sens bytu i dzisiaj, i w przyszłości?
Zaczynając od tego, że no żaden ze mnie specjalista od jazdy konnej, to, że posiadam konie i na nich jeżdżę, to nie znaczy od razu, że jestem specjalistą. Tak jak nie każdy użytkownik aparatu jest, jest fotografem. Eee, Koncept jest ciekawy, ale myślę, że to jest bardziej mm, takie science fiction. Ja nie mówię, że nie zrobią tego, bo, bo jak, jak najbardziej jest to do zrobienia, bo już mamy te czworonożne roboty a la psy, wykorzystywane już w wielu sytuacjach, tam gdzie, gdzie człowiek nie może podejść, może, może takie, takie urządzenie wysłać. Natomiast no, to z tego, co widzieliśmy na, na materiale, to wygląda jak ten pies w wersji X X L, że ma ładowność na tyle dużą, że przeniesie człowieka. A czy to się przyjmie, czy to będzie, czy to będzie w, w takim codziennym użyciu? Zobaczymy. E, Bardzo, bardzo to trąci takim postapokaliptycznym, Mad Maxowym e, widokiem świata, że, że wszyscy na jakichś dziwnych stworach się poruszają, a może trochę Gwiezdnymi Wojnami to zalatuje. Natomiast koncept jako taki jest, jest ciekawy. Mm, Nie będę się wypowiadał, bo, tak jak mówię, na, na temat użyteczności tego, bo, bo to tak naprawdę musimy zobaczyć i prawdopodobnie dopiero czwarta, piąta edycja, jakby ten reedycja, czy, czy, czy następna wersja będą, będą tak naprawdę coś na poziomie uży- używalności, użyteczności przedstawiały, bo jak wiemy, wszystkie te pierwsze edycje i koncepty z, z użytecznością nie mają nic, nic wspólnego. Mam wrażenie, że to jest bardziej kwestia tego, że oni próbują jakby się gdzieś tam umiejscowić w wyścigu zbrojeń, jeżeli chodzi o technologiczne tam przepychanki firm, tak? No bo Kawasaki dla mnie głównie znana jest firma z produkcji motocykli, e, więc, więc może być tak, że gdzieś tam w tym świecie tą technologię będą wykorzystywać. Już widzieliśmy motocykle, które same stoją żyroskopowo, nie, nie potrzebują żadnych podpórek, a, i, i wszystko, wszystko działa, także myślę, że to, te, te koncepty też służą temu, żeby istniejące produkty jakby podnieść na wyższy poziom w stosunku do tego, co, co proponuje konkurencja. A tak tyle z, z mojej strony. Bo jeżeli chodzi o, o doświadczenie jazdy, no to jest tak samo jak a, jazda na motocyklu miałaby robić emulację jazdy konnej. No, częściowo tak, ale do końca nigdy, tak? Więc myślę, że to, że to, że to nie do końca, nie do końca jest ta droga. Aczkolwiek mogłoby to być dobre narzędzie do wypełnienia luki, którą jest hobby horsing.
<laughs> No to tak. Nie wiem, czy to jest luka, która jest w Polsce popularna, ale no, to totalny kretynizm z Ameryki. Nie wiem, czy słyszeliście o tym, gdzie no zazwyczaj dzieci, no nie do końca dzieci, bo nastolatki może powiedzmy tak, no mają tego, takiego konia, głowę konia na kiju i skaczą przez przeszkody i tam mają punkty i, i ludzie klaszczą. No to takie dla mnie trochę, jak to się mówi, specjalne.
W Polsce na nieszczęście według mnie to dosyć dużą popularność zyskało i są normalnie zawody i to są du- duże pieniądze, w sensie to, to nie są tam jakieś takie lokalne na, na podwórku e, zabawy, tylko normalne zawody organizują i są wpisowe i trzeba tam sobie wykupić jakieś miejsce dla tej miotły, w sensie dla tego konia na kiju, a, i za to też zapłacić.
<laughs>
Nie, to, to, to są o, o, i trenerzy na tym zarabiają, to już jest w ogóle biznes. Także może takie, taki koń od Kawasaki przynajmniej jakąś e, taką e, cień realności tego <laughs> przedsięwzięcia będzie, będzie tutaj przedstawiał.
Bardziej mi się kojarzy z takim z przełącznikiem poziomu trudności w grach. Masz level hard, to masz jakiś, wiesz, ogier nie, nie, nie okiełznany powiedzmy, medium to jest no, to już, już ujeżdżony, a, a easy to masz właśnie te, <laughs> to masz właśnie kij na, tak, ta hobby horse, kij, kij z głową konia. Ale wracając do tematu, to tam poruszyłeś coś ciekawego wcześniej i ja do tego troszkę dodam, bo mówiłeś, że to jest wyścig zbrojeń pomiędzy tymi firmami te- technologicznymi. Myślę, że to bardziej wyścig zbrojeń i koniec.
Dlatego, że to przypuszczam, że jeśli w ogóle będzie istniało, to będzie w końcu użyte, jak wszystko zresztą e, dzisiaj, będzie użyte do, do, do walki po prostu, nie? E, Chciałem dodać jeszcze, jeszcze, że widzę drugie zastosowanie, które jest moim zdaniem bardziej realne na dzisiaj, mianowicie po prostu zastępowanie wózków inwalidzkich w terenie. To ma większy sens, dlatego że no, wiesz, kółka jakie, jakie są, takie są, ale bardziej, bardziej chodzi o to, że nie masz dość siły czasem po prostu, żeby jakąś górę wyjechać, czy przez coś przejechać, przez jakieś kamienie przejechać, więc to nie jest, dzisiaj nie jest to łatwe przynajmniej. Są oczywiście na to sposoby, można jakieś elektryczne, można nawet spalinowe wózki do tego używać, ale żaden jakby nie, nie da rady się wspinać, chociaż z drugiej strony nie wiem, czy jeśli jeździsz na wózku, no to powinieneś się wspinać. Nie mówię, że, że nie możesz, ale nie do końca jest to bezpieczne na, na kółkach.
O tym, o tym właśnie pomyślałem, że, że te wszystkie takie szerpowe rzeczy, co na, na mułach i osłach są transporty robione właśnie w trudnym terenie, to, to tutaj to rzeczywiście miałoby zastosowanie i nawet człowiek nie musi z tym iść, bo, bo to jest zdalnie sterowane może być i, i tu rzeczywiście by troszeczkę odciążyło zwierzęta w tym, w tej ciężkiej pracy.
Tak.
Natomiast tak jak mówisz, no, w trudnym terenie, w, w jakimś tam górzystym, trawiasto-kamienistym, to on sobie poradzi zdecydowanie dużo lepiej niż jakikolwiek kołowy, kołowy pojazd i tutaj rzeczywiście byłoby zastosowanie dla tego. Ale tak jak powiedziałeś, no, te, te roboty, psy roboty już są wykorzystywane do, do zadań saperskich, są wykorzystywane do zwiadu przez niektóre, niektóre wojska, więc to już się dzieje, to już jesteśmy w tym, w tym przedziale czasowym wojny klonów.
Mhm. Ale jeśli, jeśli chodzi o um, to zadanie, jak to, czy raczej pracę szerpów, to się, no chyba tak to się nazywa szerpów, powiedziałeś, nie?
Mhm.
E, przy wspinaczce jakoś wysokogórskiej, no to dzisiaj to robią ludzie, jacyś tubylcy, którzy próbują zarobić na życie.
Tak.
E, I to jest świetny przykład tego, gdzie tak w cudzysłowie A I czy, czy robotyka może rzeczywiście komuś zabrać pracę, z tym, że w tym wypadku jest to coś jakby no i pozytywnego, i negatywnego. Okej, nie będą mieć pracy, ale z drugiej strony będą bezpieczniejsi, nie? Także wspinaczka z wielkimi torbami na ogromną górę też nie jest taka do końca bezpieczna.
Powiem tak, nie, nie sądzę, żeby byli bezpieczniejsi, ponieważ to szerp, szerpami zazwyczaj są e, mieszkańcy okolicznych wiosek, którzy już mieszkają tam, nie wiem, na, na dwóch tysiącach metrów. A, i to jest ich jedyny ten, jedyne źródło dochodu, nie licząc polowania na jakieś kozice. A więc to, że nie będą musieli wychodzić wyżej, nie poprawi ich sytuacji, tylko pogorszy. Natomiast myślę, że tak całkiem ich nie, nie zastąpi nawet taka zaawansowana technologia ze względu na to, że tam są ekstremalne warunki pogodowe, w sensie E, wilgoć, mróz e, i, i tutaj myślę, że będzie, będzie duży problem. Zresztą ci, ci ludzie też są, to są, to jest inny rodzaj człowieka jakby, tak? W sensie oni mają, są, jak popatrzysz w internecie, są zdjęcia szerpów, jak stoją ci wspinacze zawodowi w tych puchowych kurtkach z butlami z tlenem, są na sześciu tysiącach metrów, ledwo żyją, a obok kuca szerpa w, w zwykłym futrze z jakiejś kozicy i pali papierosa w kucki, nie? Na minus pięćdziesiąt, <laughs> więc a ci się, a ci się posilają tlenem, bo, bo są już niedotlenieni. Także oni, mają, oni są, e, są przygotowani do, do życia w takich warunkach i podejrzewam, że ta technologia jeszcze długo nie będzie, a chyba że będzie na poziomie jakby kosmicznym, tak? Dosłownie. Czyli, czyli będzie przygotowana tak jak te wszystkie, wszystkie robotyki, które idą w, na stację kosmiczną, no to wtedy tak.
Tak, wiesz co, no tu masz rację, to, to są rzeczywiście jakby ludzie z całkiem innej planety dla mnie. Wiesz, samo wyjście na tą górę to jest dla takiego mnie czy ciebie jakiś, wiesz, wielki turbowyczyn całego życia. Oni to robią kilka razy w tygodniu i, i jeszcze, wiesz, wielką, wielką torbą, cięższą od ciebie dwa razy pewnie i, i zero zmęczenia po, po, tych, po całym tygodniu, nie?
Tak. Zazwyczaj tak.
No, ale no to jest coś dla mnie nieosiągalnego absolutnie.
Mhm.
Nie mówię o samym wyjściu, tylko o, o, wiesz, o tym, co oni robią rzeczywiście. To, to jest nowy jakby poziom człowieka dla mnie, więc wielki podziw dla nich, ale no, miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Myślę, że jakby, no czy tak, z jednej strony ci, którzy chodzą w takie miejsca, no muszą mieć już kasę, więc teoretycznie mogą mieć kasę na takiego robota. Już możesz dzisiaj kupić tego spota od, od jak się nazywa ta firma?
Tak.
Zapomniałem nazwy, kurczę.
Bo Boston Robotics?
Tak, tak, właśnie. Gdzie możesz, możesz go kupić już dzisiaj, chyba trzydzieści tysięcy tylko kosztuje dolarów, znaczy tylko, no to jest dużo, ale to nie jest taka nieosiągalna kwota.
No tylko biorąc pod uwagę, że to już jest masowa produkcja, tak? Bo oni już nie, nie robią prototypu, tylko on już normalnie w produkcji możesz sobie go zamówić, dlatego ta cena jest, jest przystępna, nazwijmy to.
Tak. Mhm, mhm. Oczywiście. No ja tu też nie, nie mówię o, o przystępności typu, wiesz, idziesz do kiosku i kupujesz, tylko bardziej mówię o, o dojrzałości technologii, nie?
Tak, tak, no. No tak, ale budowa prototypu jakby, jak był jeszcze w tych pierwszych fazach, to były setki tysięcy, a teraz to jest, wiesz, w, w, w przedziale kompaktowego samochodu, tak?
Dokładnie. Mimo tego, że, że Boston Dynamics tutaj nie, jakby nie celowało w rynek militarny, no to już oczywiście są wersje militarne, mają i karabiny, i jakieś wyrzutnie granatów na, na, na sobie, czy nawet przenoszą ładunki wybuchowe, więc to jest no, już niestety używane, już dzisiaj jest używane do, do walki. No, może nie do końca na wojnie już, ale jest do tego przystosowane w wielu krajach i, i są kopie rosyjskie i, i chińskie, więc No, myślę, że to długo nie potrwa. Jeśli, jeśli, ten, jeśli to urządzenie, ten CORLEO, chyba tak się nazywało, um, jeśli to urządzenie będzie rzeczywiście istniało w takiej formie, jakiej istnieje teraz, no to bardzo wątpię, żeby było długo używane jako pojazd, bardziej będzie, wiesz, jako szybszy ten spot.
Czy będzie, będzie pojazd, tylko to będzie pojazd taktyczny, tak? No bo to tak, tak samo jak jest z quadami.
Też.
No quady, quady miały być do zabawy, miały być do, do pomocy w, w, przy, nie wiem, jakimś gospodarstwie czy czymś takim. No a w wojsku są na co dzień używane właśnie do szybkiego przemieszczania się na, na, duży, na, na niedużych odległościach i no tak to działa, tak? Jak tylko coś jest do, do wykorzystania jako broń, to będzie wykorzystane jako broń.
No, oczywiście, no to, to jest nasza natura niestety człowieka, ale tu jeszcze dodam tylko szybko, że w tym um, urządzeniu teoretycznie, bo tutaj mówię, że to jeszcze nie jest coś, co istnieje, to jest tylko wyrenderowane, wyrenderowana reklama, ma wyjść w dwa tysiące pięćdziesiątym ponoć dopiero, przynajmniej planowo, więc jeszcze dużo czasu, ale tam ma być A I wbudowane.
Tak jest.
Przypuszczam, że do tego czasu będzie we wszystkim już A I, szczoteczka do zębów będzie mówiła jeszcze do, do myj trzeciego zęba z kolei, ale jest tam, jest tam niby A I i teraz jeśli do tego czasu, chociaż ja mówię do tego czasu, a to jest dużo, bardzo czasu, naprawdę dwadzieścia pięć lat to jest bardzo dużo, jeśli chodzi o A I, czy raczej nie A I, tylko te dzisiejsze narzędzia, które mamy, to do końca nie jest A I tak naprawdę, ale każdego roku to się zmienia na, na dzień dzisiejszy teoretycznie, gdyby to było w takim urządzeniu, no to ja bym, ja bym temu nie zaufał, bo, bo wymyśli sobie, że jest kamień, a go nie ma, albo odwrotnie, że nie ma dziury, a jest i po prostu, wiesz, ja wpadnę w, jakieś, w jakąś dziurę wielką i się połamię, nie?
Mhm.
Także
Znaczy teraz, teraz była jakaś głośna sprawa, tak w nawiązaniu do A I, tak przez, przez przypadek, że jakiś, jakiś tam gość wziął sobie, zadał pytanie do A I, żeby mu powiedział, co na jego temat może znaleźć w internecie. No i jakieś niestworzone historie tam mu wymyślił, że jest skazany za morderstwo własnych dzieci, prawomocnym wyrokiem i w ogóle. No on się tam sądzi z nimi, że to jest działanie na zło, jakby na, na rzecz złego imienia, coś tam, coś tam.
mhm. Defamacja.
Nieważne, ale jako oczernianie, dezinformacja. No i że tam jest niby jakaś klauzula, że A I może się mylić, tak? No bo generalnie teraz jest bardzo często tak, że jeżeli nie wie, co ci odpowiedzieć, to potrafi sfabrykować, wymyślić sobie jakieś fakty, które będą pasowały do tego, co ty chcesz usłyszeć, a, i, i ci wyrenderuje jakiś tam tekst, czy, czy, czy jakąś informację, która nie będzie w pełni na, na faktach oparta, tylko częściowo właśnie na jakichś wymysłach, które se poskleja z kilku inf- innych informacji albo wymyśli jakieś, jakieś dowody. Zresztą ja ostatnio miałem też taką sytuację, że szukałem jakiejś części do samochodu i chciałem wiedzieć do mojego modelu, co będzie pasowało. No i zapytałem e, asystenta A I, no i mi wy, wypisał e, do starego samochodu, że są, nie wiem, lampy y, matrixo, matrixowe, LEDowe, coś tam, coś tam, coś tam do samochodu z dwa tysiące siódmego roku, nie? <laughs> I że to w tym modelu było. No, no okej, nie było wtedy LEDów, więc wiem, że to jest ściema totalna, a on po prostu pościągał jakieś informacje z różnych innych modeli nowszych i skleił z tego i na pierwszy rzut oka, jakby się ktoś nie znał, nie wiedział w ogóle, czego szuka, no to wygląda całkiem wiarygodnie, tak?
Zgadza się.
Dopiero jak zacznie się grzebać i się okazuje, że tamten. No i tutaj a propos tego, że jeżeli to ma być sterowane, czy nawet tylko i wyłącznie asysta ma być A I, na przykład tam, nie wiem, właśnie do żyroskopu, do czegoś tam, żeby on się nie, nie przewracał. No i on sobie wymyśli właśnie, że mm, według niego jesteś na innej wysokości albo nachylenie terenu jest inne i się wszystko rozsypie i przewróci, no to tak trochę słabo, nie?
Wiesz co, jeśli chodzi o A I, to przypuszczam, że będzie używane głównie do interpretacji terenu, dlatego że A I w miarę rozumie, no nie do końca jeszcze, ale w miarę rozumie, powiedzmy, co jest na zdjęciu, więc przypuszczam, że jeśli cokolwiek będzie takiego, no to właśnie będzie w tym kierunku szło. Z tym, że my dzisiaj używamy...
A to już bym prędzej powiedział, że będzie lidarem.
Tak, tak.
Lidarem, nie, nie, nie normalnie zdjęciem, nie?
No mamy nadzieję taką, bo, <laughs> bo to, co się dzieje u Tesli, to jest też dramat teraz. Ale um, jeśli chodzi o, o właśnie sterowanie, że tak powiem, um, dzięki A I, no to w jakimś stopniu to się dzisiaj już dzieje, tylko to nie jest do końca A I. Ludzie na to mówią A I, wszyscy wszystko nazywają A I, a prawda jest taka, że w samochodach dzisiaj jest po prostu algorytm, który interpretuje dane z LiDARu czy nawet z kamery u Tesli i, i stara się zrozumieć głębię ostrości i co jest gdzie, w jakie jest duże, rozpoznać przedmioty po kształcie, kolorach i, i, i wyglądzie ogólnie. Więc to nie jest A I. To musicie rozumieć dokładnie, że, to, że A I to nie jest, nie ma nic wspólnego z rozpoznawaniem przedmiotów, bo to jest wszystko wyuczone po prostu z danych, które znaleźli w internecie.
Ten główny model to jest mhm. A I. I teraz już jakby biorąc pod uwagę, że e, tam są procesy, których my nie, nie, nie napisaliśmy, tylko on się sam nadpisuje, no to generalnie już według tego, nawet tej twojej te teorii czy, czy mm, e, regułki, to to już jest A I, tak? Czyli jeżeli są, są samoistne procesy, które się tam dzieją wewnątrz i, i są rzeczy, których my nie, nie włożyliśmy tam, a tylko to samo tworzy niezrozumiałe dla nas połączenia, no to to już jest, to już jest A I i tutaj będzie, tutaj będzie się rzeczywiście rozwijało.
Mhm.
Natomiast tak jak mówisz, jest bardzo dużo tych takich generycznych nakładek na coś tam i od razu przyklejają naklejkę, że to jest A I, żeby się lepiej sprzedawało.
Tak, no to jest tylko i wyłącznie marketing dzisiaj, to, to nie, nie jest, jeszcze nie jest A I rzeczywiście takie prawdziwe. Gdyby było, to by mogło dużo więcej, tak nie oszukujmy się, taka jest prawda. Ale dobrze, no to myślę, że ten temat jest w miarę zamknięty. Dajcie nam znać, co, co o tym sądzicie, czy byście się przejechali na takim urządzeniu, takim dziwnym kładzie.